Sobota rozpoczęła się dostojnie, był powód. Trzydziestolecie partnerstwa Osterode am Harz i Ostródy. Obchody pod pomnikiem Jedności Europejskiej to wydaje się dobre miejsce.
Ten pomnik został odsłonięty w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Był to pomnik trzech cesarzy. Później ten pomnik w okresie P R L-u zastąpiły trzy syrenki, natomiast w dniu wejścia Polski do Unii Europejskiej został on odsłonięty jako pomnik jedności europejskiej.
Następnie uroczysta sesja Rady Miejskiej. Tutaj nastąpiło odnowienie umowy partnerskiej pomiędzy miastami. Trzy dekady razem, mimo dzielących nas ośmiuset sześćdziesięciu kilometrów, co daje około dziesięciu godzin jazdy samochodem, to nie przeszkoda, by współpracować i wzajemnie się odwiedzać.
Tak, zawsze jest planowana wizyta na, na kawie po prostu. Wieszamy flagi obu miast, budynek jest udekorowany, bo mniejszość niemiecka też w tym partnerstwie miast uczestniczy jako Stowarzyszenie Jodły.
Skoro trzydziestolecie, to i tort na stole musi się znaleźć, co ma być zwiastunem kolejnych udanych lat razem. W myśl słów śpiewanych przez zespół Kombi, słodkiego, miłego życia.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam, niech żyje nam! Druga!